Cześć! W Rossmannie pojawiły się dwa nowe zapachy od Shakiry. Może nie takie nowe, bo są z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ale zauważyłam je w Rossmannie jakoś tak latem, a teraz akurat są w dobrej cenie. Kompozycja Fuksja, ta w intensywnie różowym flakonie, jest opisana jako zapach dla kobiety niekonwencjonalnej, kreatywnej i żywiołowej. Zapach jest kwiatowo-owocowy, a dominujące nuty to gruszka, sorbet, drzewo sandałowe, tuberoza, malina oraz wanilia. Z kolei perfumy Rojo, czyli czerwone, to zapach dla kobiety silnej, odważnej i pełnej pasji. Jest to zapach głównie owocowo-cytrusowy i dominujące nuty to cytryna, malina, imbir, ylang ylang, ambergris, czyli szara ambra oraz kardamon. Sądząc po nutach, spodziewałam się, że będzie to zapach, który bardziej mi się spodoba, ale jednak po testach na bloterku, e, zdecydowanie bardziej podobał mi się ten fuksjowy. Jeśli lubicie takie owocowe, do-, dosyć słodkie, żywiołowe, energetyczne zapachy, to koniecznie pójdźcie do Rossmanna, bo prawdopodobnie znajdziecie testery i zdaje się do czwartego listopada perfumy są dostępne w bardzo dobrej cenie.